Problem alkoholizmu w Polsce jest bardzo poważny i coraz więcej osób zdaje sobie sprawę z tej sytuacji. Niestety coraz więcej, ale nie wszyscy, ponieważ w obliczu propozycji rządu, aby podnieść akcyzę na alkohol, pojawiły się głosy, aby jednak te ceny zostały w miarę bez zmian, aby dostępność tych trunków była dalej szeroka. Co o tym uważam i dlaczego moim zdaniem jest to rozwiązanie bardzo niekorzystne, bardzo szkodliwe dla społeczeństwa, o tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam serdecznie. Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, dziennikarz, a w wolnych chwilach również model oraz aktor. Dziś chciałbym przedstawić moją opinię na temat dyskusji, która znowu się w Polsce rozpoczęła, dyskusji wokół oczywiście alkoholu, konkretnie wokół akcyzy dotyczącej tych produktów. Otóż rząd, Ministerstwo Finansów przygotowało propozycję, aby podnieść akcyzę odpowiednio o pięć procent w roku przyszłym oraz jeszcze za dwa lata. Ma to oczywiście związek nie tylko z takimi argumentami ogólnymi prozdrowotnymi dotyczącymi utrzymania społeczeństwa w odpowiedniej formie, ale przede wszystkim z uwagi też na to, z jakiego resortu wychodzi ta propozycja. Jest to podyktowane inflacją i tym, że faktycznie w tym momencie, jak sobie przeliczymy, ile wynosi inflacja i jak bardzo to wpływa później na tak zwany, prawda, koszyk dóbr podstawowych, chociaż alkohol nie jest dobrem podstawowym, ale mi chodzi tylko o przeliczenie tego na poszczególne produkty, no to wychodzi, że jednak z roku na roku, albo inaczej z miesiąca na miesiąc, możemy tych produktów alkoholowych kupić więcej w stosunku do tego, ile zarabialiśmy kiedyś. Chodzi po prostu o to, że podniesienie tej akcyzy spowoduje no, w pewnym sensie wyrównanie tego standardu i że te produkty alkoholowe będą, mówiąc wprost, no, mniej dostępne, tak, że jednak będą skorygowane o, o inflację. No i pojawiły się oczywiście od razu zarzuty. Pojawiły się zarzuty głównie ze strony ludzi, którzy nie rozumieją, że podatki mogą mieć też inną cechę, inną funkcję niż fiskalną. Mianowicie ci ludzie uważają, że no, każdy podatek musi być jak najniższy ze swojej definicji, że podatki nie mogą mieć żadnej formy wpływu na zachowanie czy na postawę społeczeństwa, tylko podatek musi być dla zasady najniższy z możliwych. No i oczywiście tutaj wchodzimy w taki doktrynalny spór dotyczący właśnie funkcji podatków, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj właśnie bardziej o tym, jak konkretnie ten podatek, czyli akcyza, w jaki sposób to może wpłynąć na społeczeństwo, dlaczego uważam, że podwyżka jest uzasadniona i dlaczego na przykład prezydent Nawrocki, który zapowiedział już weto tej ustawy, w tej sprawie i nie tylko w tej, jest w bardzo daleko idącym błędzie. Pierwsza sprawa. Jest taki mit, że w miarę starań o to, aby dostępność danych produktów obniżyć, to ta dostępność paradoksalnie się zwiększa. No to jest takie myślenie trochę na przekór, trochę właśnie wynikające z takiego naszego głęboko zakorzenionego antypaństwowego nastawienia, no że jeżeli państwo robi X, no to musimy zrobić minus X albo tam odwrotność X, a jak zwał, tak zwał, już nie będziemy wchodzić w matematyczne tutaj spekulacje. Chodzi mi o sam fakt, że jeżeli państwo coś nakaże albo państwo coś zarekomenduje, no to społeczeństwo musi w swojej właśnie przekorze zrobić coś przeciwnego. Tylko że badania oraz praktyka pokazują jednak trochę inny obraz tej sytuacji. Mianowicie nie tak dawno, bo w, w ostatnich latach w poszczególnych samorządach zaczęto wychodzić z, z inicjatywą, aby wprowadzać na przykład nocne prohibicje. No znowu, które będą się sprowadzały do tego, aby ograniczyć dostępność tych napojów. No i pojawiły się wtedy głosy od początku, że nie, że to spowoduje, że będzie tylko więcej melin, że ludzie będą korzystali z tych, z tych napojów, ale w innej formie i w innym miejscu i tak dalej. Okazało się, że nic z tego. Okazało się, że faktycznie zarówno w tych jakby weryfikowalnych wynikach, jak i w takim subiektywnym odczuciu mieszkańców sytuacja rzeczywiście się polepszyła. To znaczy po pierwsze mniej jest takich, powiedzmy, no, mało przyjemnych, mało estetycznych widoków ludzi, którzy gdzieś nocą czy późnymi porami no, wolą sobie zrobić imprezę w centrum miasta, czy nawet, mówiąc wprost, jakąś burdę albo inną awanturę pod wpływem tych właśnie trunków. To po pierwsze. Po drugie, służby wcale nie odnotowały jakiegoś problemu z tym, że na przykład te, <clears throat> te imprezy czy te inicjatywy w cudzysłowie przenoszą się w jakieś inne lokalizacje, na przykład poza centra, poza centra miast. Więc to pokazuje, że takie intencjonalne ze strony państwa redukowanie dostępności produktów jednak działa. Tak na pochybel tych wszystkim, tym wszystkim konfederackim bredniom to naprawdę działa. A więc podwyżka akcyzy, w tym przypadku na alkohol, również zadziała i również spowoduje, że matematycznie ludzie będą mogli tych produktów kupować mniej. I znowu pojawiają się zarzuty, że no, jeżeli podniesiemy ceny na alkohol, no to automatycznie ci ludzie uzależnieni, czy ci, którzy dopiero no, są na tym wcześniejszym etapie wpadania w nałóg, wcale nie zrezygnują z tych produktów, tylko zrezygnują z produktów bardziej no, podstawowych, tak, takich produktów typu, nie wiem, pożywienie, typu środki czystości i tak dalej, właśnie na rzecz tego, żeby sobie móc kupić więcej alkoholu. No tylko znowu to jest teoretyczne założenie. W praktyce tak się nie wydarzy. W praktyce ci, którzy są faktycznie już uzależnieni po uszy, ci, którzy mają największe problemy, oni rzeczywiście mogą uznać, że lepiej kupić ten właśnie napój niż coś innego, ale ci, których jest więcej, ci, którzy dopiero są na etapie zagrożenia popadnięciem w ten nałóg, oni będą mieli jakby argument taki czysto finansowy, tak czysto ekonomiczny argument do refleksji, że może jednak nie warto, że może są inne dobra, które lepiej za daną kwotę czy za dane środki finansowe nabyć. Może ten alkohol nie jest dobrem właśnie pierwszego wyboru. Więc tu nie chodzi o to, aby zlikwidować problem w całości, aby problem alkoholizmu no, za dotknięciem magicznej różdżki nagle zniknął, tylko chodzi o to, aby redukować w miarę możliwości liczbę osób, które są tym problemem zagrożone. To jest trochę inna konstrukcja i trochę inny cel, niż wydaje się ludziom właśnie nastawionym tak bardzo antypaństwowo i antypodatkowo. Podkreślam, dyskusja na temat funkcji podatków jest trochę przedmiotem innej dyskusji, znaczy dyskusji, no w ogóle innej debaty, więc te, nie będę teraz tego jakoś bardzo mocno rozwijał. Chodzi mi o sam fakt, że w tym konkretnym przypadku, w przypadku podwyżki akcyzy na, na alkohol, jestem zwolennikiem takiej inicjatywy. I uważam, że prezydent Nawrocki, robiąc właśnie to w kontrze i do rządu, i też no, realizując, jakby to nie brzmiało, swoje deklaracje, że on nie będzie podpisywał jakiejkolwiek ustawy, która podniesie podatki, jakiekolwiek opłaty ze strony społeczeństwa, no on teraz tę obietnicę realizuje faktycznie, natomiast realizuje no, trochę kosztem racjonalnej kalkulacji, ponieważ racjonalna kalkulacja jednak wypada, wypada, nakazuje myśleć w trochę inny sposób, na przykład taki, że owszem, może lepiej teraz podnieść te podatki na alkohol, może lepiej ograniczyć jego dostępność, żeby na przykład później zaoszczędzić na, na kosztach służby zdrowia. Na przykład na koszcie leczeniu tych, którzy w alkoholizm wpadli, którzy też w wyniku działań będących konsekwencją alkoholizmu popadli w jakiś gorszy stan zdrowia. Może to jest argument, którym powinien się kierować prezydent, czy powinni się kierować najważniejsi politycy, a nie tylko populistyczne mówienie, że o panie, jak podwyżka alkoholu, podwyżka cen, to nie. Ja w ogóle jestem z definicji przeciwko temu, żeby cokolwiek podnosić, no bo to jest złe per se. Nie wszystko jest złe per se. W tym przypadku tak naprawdę największym wrogiem, największym przeciwnikiem i państwa, i społeczeństwa, i indywidualnych obywateli jest właśnie alkohol, jest właśnie jego nadmierna dostępność. Były takie badania, które też pokazały w ostatnich latach, jak bardzo patologicznie Polacy nie tyle, że sięgają, ale że mają możliwość sięgnąć po alkohol na tle innych narodów, innych państw Europy. U nas tam w przeliczeniu na przykład na, nie wiem, powiedzmy tysiąc czy ileś innych, prawda, inne proporcje mieszkańców, dostępnych sklepów, gdzie można nabyć alkohol, jest na tyle dużo, że bijemy wszystkie rekordy. Na przykład w Szwecji czy w tych państwach skandynawskich, to tam w ogóle te proporcje, tak, czyli mówiąc wprost, dostępność alkoholu jest wielokrotnie, chyba nawet kilkudziesięciokrotnie niższa. I to nie jest tak, że, że w wyniku tej mniejszej dostępności Skandynawowie jakoś, nie wiem, kitrają po kątach ten alkohol z niewiadomych źródeł, że się zapijają na śmierć tylko po prostu w innych miejscach i w innych okolicznościach. Nie, po prostu u nich realnie ten problem alkoholizmu występuje w mniejszym stopniu. Jasne, że nie jest wyeliminowany w stu procentach, bo to jest w praktyce niemożliwe. Ale stopień tego kłopotu jest na tyle niski, na tyle nieszkodliwy społecznie, że w praktyce tak naprawdę ci ludzie, mówię o właśnie Skandynawach czy o państwach, w których zastosowano takie rozwiązania, Że ci ludzie w praktyce no, nie muszą się tym aż tak przejmować i też państwo nie musi poświęcać tyle czasu, uwagi, środków, jak w Polsce czy w innych krajach, gdzie ten problem został trochę przemilczany, został zignorowany. Oczywiście został zignorowany pod wpływem nie tylko emocji społecznych, tak, nie tylko tego, że nastąpił silny opór ze strony ludzi, no ale też pod wpływem lobbingu, pod wpływem dziwnych kręgów wpływów, które no, nie pozwalają na to, aby jednak te zmiany tutaj wprowadzić, albo aby, aby przynajmniej ten, to tempo tych zmian faktycznie tutaj spowolnić, aby obniżyć ich skuteczność. Mam nadzieję więc, że prezydent Nawrocki i inni politycy jednak będą w stanie skłonić się do pewnej refleksji, do refleksji nad zdrowiem społeczeństwa, nad ich sytuacją, nad sytuacją Polaków. No ponieważ niestety, jeżeli Polacy sami sobie w pewnym zakresie nie są w stanie pomóc, no to ktoś jednak powinien postawić no właśnie nie weto, tak jak Nawrocki, tylko powinien właśnie dać tego kciuka w górę i pozwolić przejść w moim, w moim przekonaniu korzystnym i dosyć no, racjonalnym zmianom. Dajcie znać, co sądzicie. Pamiętajcie też o tym, żeby zostawić suba pod tym filmem, jeżeli oczywiście się Wam spodobał, jeżeli też macie zamiar do moich treści wrócić. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tej, tej mojej opinii i do zobaczenia w kolejnych materiałach, bo na pewno będzie ich jeszcze bardzo dużo. Trzymajcie się. Na razie.